Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj bardzo szybki i prosty miodownik z kremem makowym, z orzechami i oblany czekoladą. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jajka, cukier, mąka, miód, masło, soda, śmietanka kremówka, cukier puder, suchy mak mielony, żelatyna, orzechy i czekolada. Zaczynamy od przygotowania masy miodowej. Do garnka kładziemy trzy czwarte kostki masła pokrojonego w kostkę i podgrzewamy na średniej mocy kuchenki. Dodajemy około pół szklanki miodu i wszystko razem mieszamy do rozpuszczenia składników. Masę zagotowujemy. Następnie wsypujemy około półtorej łyżeczki sody. Dokładnie mieszamy i cały czas podgrzewamy. Po dodaniu sody masa zaczyna się pienić, więc zmniejszamy moc kuchenki. I masę podgrzewamy jeszcze jedną, dwie minuty, aż zmieni kolor na złocisty. Aby masa miodowa szybciej wystygła, można przelać do szklanego naczynia i odstawić do wystygnięcia. Gdy masło z miodem wystygnie, przygotowujemy ciasto. Do czystej i suchej misy wbijamy cztery jajka. Wsypujemy szczyptę soli i jajka ubijamy mikserem na wysokich obrotach. Do spienionych jajek stopniowo wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru i jajka z cukrem ubijamy mikserem przez około dziesięć minut. Jajka miksujemy dotąd, aż masa będzie jasna i puszysta. Zmniejszamy obroty miksera i do puszystych jajek, cały czas miksując, cienkim strumieniem wlewamy masę miodową.
Miksujemy krótko, tylko do połączenia składników. W tym czasie piekarnik można już nagrzać do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. I do masy jajecznej przesiewamy półtorej szklanki mąki. Bardzo delikatnie, ale dokładnie mieszamy, tak aby nie było grudek mąki. I ciasto jest gotowe. Ciasto wykładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i równomiernie rozprowadzamy. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni i pieczemy około dwadzieścia trzydzieści minut do suchego patyczka. Grzanie góra-dół. Upieczony biszkopt odstawiamy do wystudzenia. Ciasto jest mięciutkie i pachnące. Po wystudzeniu ciasto odwracamy na drugą stronę i przecinamy na dwa blaty. Dolny blat wkładamy z powrotem do formy. Nasączamy zimną herbatą lub przegotowaną wodą z alkoholem. Do szklanego naczynia wsypujemy około pół szklanki suchego maku mielonego. Maku można dodać więcej. I mak zalewamy wrzącą wodą w takiej ilości, aby woda pokryła mak. I odstawiamy do wystudzenia. Następnie żelatyna. Do szklanki wsypujemy półtorej łyżki żelatyny. Żelatynę zalewamy połową szklanki wrzącej wody. Mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystudzenia. Gdy mak i żelatyna wystygną, ubijamy śmietanę. Do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Wsypujemy trzy łyżki cukru pudru i śmietanę ubijamy na sztywno. Do ubitej śmietany wlewamy wystudzoną, ale płynną żelatynę. Krótko miksujemy, tylko do połączenia składników.
Dodajemy odsączony i wystudzony mak. Dokładnie mieszamy łyżką. I krem od razu wykładamy na nasączone wcześniej ciasto. I rozprowadzamy równomiernie. I przykrywamy drugim blatem. Drugi blat można również nasączyć, ale nie ma takiej potrzeby, jeśli jest cieńszy. Następnie orzechy włoskie przez kilka minut prażymy na suchej patelni. I przygotowujemy polewę czekoladową. Czekoladę mleczną łamiemy na kosteczki lub jeszcze drobniej. Do czekolady wlewamy śmietanę kremówkę i całość podgrzewamy, ale nie gotujemy. Można to zrobić w mikrofali lub w garnuszku na małym ogniu. Podgrzaną czekoladę ze śmietaną dokładnie mieszamy do uzyskania gładkiej polewy. Lekko ciepłą czekoladę wylewamy na wierzch ciasta i dokładnie rozprowadzamy po całej powierzchni. Dekorujemy grubo siekanymi orzechami. Ciasto wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Polecam gorąco. Ciasto miodowe jest mięciutkie i przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!